Siema widzowie, witam was w kolejnym filmie. Tak jak obiecałem, dzisiaj jest czwartek, mamy kolejny film. No i tak sobie dzisiaj siedziałem. No i przypomniało mi się, że była parę lat temu taka fajna akcja, za którą się dostawało taką figurkę. No i zbierało się pieniądze dla WOŚP. Margonem zbierało pieniądze dla WOŚP. No i pamiętam, że wtedy bardzo chciałem też wziąć w tym udział, ale byłem jeszcze mniejszym twórcą, też nie miałem dobrego internetu wtedy, więc no nie mogłem tego zrobić, bo pieniądze były zbierane na streamach. No i pomyślałem sobie, że może w kolejnym roku fajnie by było coś takiego zorganizować. Nie wiem, na ile jeszcze, a może jest coś takiego, bo nie orientuję się w tym. Może co roku jest to powtarzane, no i fajnie by było coś takiego zrobić, zorganizować może jeszcze kogoś innego, nie wiem, na ile inne osoby byłyby chętne, żeby wziąć udział w takiej akcji. No ale zobaczymy, WOŚP jest chyba wstyd, więc pomyślimy coś o tym. No a tutaj na Aldousie w sumie się dużo nie zmieniło. Dostałem to EQ od Presira. Presir? No, Presir chyba. Tutaj od tego gracza. Więc bardzo dziękuję. Dostałem to na live'ie. Bardzo mu za to dziękuję. No i co? W sumie to będę chciał sobie ulepszyć je na plus 5. No tutaj no ten miecz myślę, że najdłużej może zostać, ale reszta EQ i tak będzie pewnie do zmiany. No i te rękawice pewnie też mogłyby zostać tutaj na dłużej. No ale na razie złoto mi na to nie pozwala. No i w sumie kantorek. Kantorek, nie wiem, czy kantorek ma złoto na Aldousie, bo jak ostatnio patrzyłem, to tego złota nie miał. Ma 200M. Więc okej, może coś wymienimy tutaj i zrobimy sobie chociaż heroiczne EQ. Na Telawelu expiłem na sekcie, ale nie wiem, czy tam nie padłem czasem, albo po prostu była wybita. Padłem na tej sekcie niestety. No ale co, może jeszcze się przelogujemy na Marlot na Unię. Teraz jest godzina 9, chyba dużo osób nie gra tak bardzo, więc aha, czyli wykrakałem. No niestety jego nie ubijemy nawet. A on chyba zbił już Marlot, bo jest... Tak, on też się wylogowuje. Więc Marlot jest niestety zbity, ale mamy ochydziarza, który nic niestety nie oddaje. Coś tam się sprzedało na aukcji, a tutaj w sumie stałem na bacy, ale Ale ktoś mnie tam zabił, więc pójdziemy sobie na Syberię, na Gonsa, zobaczymy. No i zachęcam was do łapki w górę i suba. Teraz dosyć fajnie te łapki idą, no jest powyżej 5 łapek teraz na każdym nowym filmie, więc bardzo wam za to dziękuję. Spróbujemy jeszcze pójść sobie na nymfę. Może ona będzie chociaż stała, no i wczoraj nie było live, też live'a nie będzie, ale live będzie jutro o godzinie 19 prawdopodobnie. No i bijemy nymfę, no i nic nie spada. Ale przynajmniej stoi ta nymfa i można sobie ją bić. Na razie przynajmniej. Nie wiadomo, czy ktoś tutaj nie loga, a zobaczymy sobie jeszcze SK. Na SK jest dwójki. Może w końcu coś spadnie. Jeszcze gdyby stały, to by była taka możliwość, ale niestety tylko pramatka stoi, no ale zawsze coś. Próbujemy i jeszcze zobaczymy na Pandorze, gdzie ja stoję na Pandorze. Teraz są żółte mapki, więc nie wiem, czy gdzieś uda się dostać. Stoję w domu w aukcyjnym. Czy ja mam jakieś złoto w depozycie? No, bardzo duża ilość. Szkoda, że to nie jest 30G. Pójdziemy sobie na mysz. Spróbujemy, może mysz będzie wolna. No a potem zobaczymy. Będzie szefhu zaraz. No i jeszcze, jeśli nie subskrybujesz tego kanału, a duża część osób nie subskrybuje, to zapraszam do zostawienia suba, łapki w górę i komentarza. W komentarzu napisz swoje uwagi do tego filmu. No i w sobie cała pogoda się trochę zjebała, ale tak, jechałem pierwszy raz dzisiaj Boltem, w sumie pierwszy raz jechałem, jak ja go zamawiałem. Jest fajna promka na start minus 15 zł i taka ciekawa anegdotka, <clears throat> że podczas gdy deszcz jeszcze nie padał, to przejazdy były 3 razy tańsze niż gdy zaczął padać deszcz. Więc no trochę się zdziwiłem, że aż trzykrotnie poszło to do góry. Tutaj myszy nie ma i też pewnie nikogo tam nie ma. Nawet jakby był, to bym go nie ubił, bo jest... Czy tam on mnie, bo jest żółta mapka, ale przejdziemy się na Sadolię. Może Sadolia będzie stała. Ona czasami sobie tu stoi. Fajnie tą sektę zrobili, chociaż też troszkę tęsknię za tą starą wersją.
Bo jednak wyglądała według mnie dużo lepiej. No ale wiadomo, te zmiany muszą wchodzić, chcą się rozwijać, chcą tę grę rozwijać. Stoi Sadolia, ale stoi jeszcze tu jakiś chłop. Tylko on chyba awczy. Więc może uda mi się ją ubić. Zobaczymy. Kuma takie, żebym go bez problemu ubił. A może... Nie zgadza się, okej. Nie wiem, czy by chciał w ogóle. Czy by chciał w ogóle... Nie, no tutaj starczy, okej. Podniszczenie pancerza by się trzeba było ubrać. No i tak myślałem, żeby pójść na łaźnię we wtorek do Nital. Tym właśnie tropem. Zobaczymy. No, na pewno mam problem z jednym magiem, ale ten mag jest do ubicia. No i jest problem z paladynem i ten paladyn jest niestety chyba nie do ruszenia, bo ma bardzo dobre EQ, no ten ma średnie EQ, więc nie wiem, czy się zgodzi. Okej. Chyba że ma podłożone po prostu to EQ. Zobaczymy. Oślepienie. Znowu bonus, jak ja jeszcze grałem aktywnie, tego bonusu nie było. Strzała z niespodzianką. Nawet nie wiem, co to robi. Szczerze, no i pad. Show Battle 280 PH. No tutaj mam dużo tego PH nawet, bo mam go 122 tysiące. Tyle, że nie jest... O, tutaj jest bonusy teraz dodali. Mam podwójną klątwę, a z czego mam krytyczną ze zbroi, okej. Krytyczną mam dwa razy klątwę, raz dotyk mam. Raz mam dotyk. Czy to mam błogo z dotykiem? Nie, nie mam błogo z dotykiem. No przydałby się ten drugi dotyk i żeby założyć sobie to błogo z klątwą, tylko nie wiem nawet z czego by ten drugi dotyk mógł być.
Wiem, że teraz zmienili i mógłbym mieć naszej z demo z klątwą, no ale trzy klątwy już nie działają ze sobą, przynajmniej kiedyś nie działały. Dobra, tutaj tak, nic nam w sumie nie zostało do ubicia. Pójdziemy sobie na Telawel, przejdziemy się na myszy. Jest 9 minut filmu, więc jeszcze no do 15 minut postaram się go przeciągnąć. To może ja zrobię cięcie i jak będę na myszach, to wrócę. Okej, witam po przerwie. Mamy już... Jesteśmy już na sekcie. Niestety churysy były wybite, ale poszliśmy sobie dalej. I tutaj już moby stoją. Mam nadzieję, że nikt tu nie przyjdzie, ale bardzo prawdopodobne, że przyjdzie ten chłop, który bił churysy. Na tej sekcie daję w sumie nawet radę, tylko na STS-u wczoraj padłem. No i oczywiście nie ubijam tych elit, ale zresztą nie ma jakiegoś większego problemu. O, uniłapy spadły, fajnie, sprzeda się. Będzie zawsze troszkę więcej złota do kolekcji. To jest... Nie, to nie jest STS, to jest chyba ta mapa... Chyba ta mapa, przez którą idzie się do przyzywacza. Swoją drogą na Pandorze kiedyś często biliśmy przyzywacza, no a żadnego tytana już dawno nie biłem. Zapomniałem, że bijemy klanem na Aldousie Mam Lambo o 21. No i wczoraj mnie nie było, dzisiaj prawdopodobnie też mnie nie będzie, ale jutro może zrobię live'a tak, żeby jeszcze ubić swoje Mam Lambo na live'ie. Czyli może live będzie od 19:30 do 21:00, półtorej godziny, zobaczymy. Może więcej osób wpadnie, to będę ciągnął tego live'a, no bo też jak jest mało osób, mało piszecie na czacie, to też nie ukrywam, że kończą mi się tematy do rozmów i no po prostu już ten stream idzie nie po mojej myśli. Podłączę sobie tylko topa, bo już bateria pada. A streamy z innych gier chyba nie mają sensu, bo no największa widownia i tak będzie na Margonem zawsze. Okej, tutaj tak, Gons już, Sadolia może najpierw. To jest najważniejsza dwójka, którą bym ubić, a która niestety nie stoi.
Pytanie, czy ona nie stoi, bo jest ubita, czy nie stoi, bo się jeszcze nie zrespiła. No zobaczymy zaraz, może ktoś tutaj się przelogował, bijemy szefu. Tu niestety ten exp bardzo szybko leci, na nymfę się jeszcze przelogujemy. No i wszystkie naraz teraz będą dwójki, więc fajnie. Nymfa stoi, fajnie, bo rzadko ona tu stoi. Królowa teraz i może SK całe, jeśli będzie stało. Ok, tu też fajnie zwyklaki lecą i można sobie ulepszać te unikaty. Tutaj mamy już na plus 3 ulepszone. No tu stoi mag, więc może się reszta... No i trop stoi, może się reszta niedługo zrespi. Też nie oddają tutaj za bardzo te dwójki, nawet her. Jakiś błoga z klątwą to nawet nie utrwalenie stroju. O, tutaj fajnie 4 loty. Szkoda, że jedno hero jednak spadło. Czy to jest, to może jeszcze stare z Inferno, nie pamiętam. No i co? Mieliśmy się jeszcze przelogować na ochydziarza. No a w pierwszej kolejności może sprawdzimy, czy stoi ta Sadolia. No bo tutaj na Pandorze najszybciej mi to ktoś ubije i najbardziej mnie tego szkoda. No ale niestety ktoś ją już ubił, może ten chłop wrócił, z którym walczyłem, więc idziemy na ochydziarza. No i wszystko będzie ubite i wrócimy sobie na Telawel jeszcze chwilę poekspić i będziemy ten film kończyć. Ochydziarz stoi, ok. Można jeszcze na tą Marlot się przelogować, zobaczyć, może akurat stała, w co wątpię, stoi jednak. Czyli warto było się przelogować na nią. No tutaj chyba mamy już fundusze na jedną legendę na Unii, więc może coś się dokupi w niedługim czasie. Tylko pytanie co? Chciałbym chyba najpierw tego maga sobie skończyć, żeby mieć tam full legi. No i do tego mi brakuje dwóch legend i zbroi. No ale ze zbroją będzie ciężej, żeby ją złożyć, więc no chyba będzie musiała troszkę jeszcze poczekać. Chociaż na Unii nie powinny być drogie te kamienie, a najgorzej będzie z esencją, szczególnie że nie chcę wydawać żadnych esełek na to. Mija się to z celem, może się dostanę na jakiegoś priwa przy najbliższej rekrutacji i wtedy w sumie tę Syberię i Unię w dużej części porzucę.
No tutaj niebezpiecznie, ale bardzo fajnie tutaj leci. Wbiliśmy na tym filmie 8%, więc na tutaj długo nie ekspiliśmy, więc na tej sekcie naprawdę fajnie to leci. Jeszcze jakbym nie tracił tyle HP, no ale zawsze lepiej tracić więcej HP wydać na poty, niż wydać na niż co? Niż czekać na tych drakach, bo tutaj bardzo fajnie można się bardzo fajnie poruszać po tej sekcie, no tyle, że dużo osób tutaj, więcej osób niż na drakach expi, więc też już bardzo często jest ta sekta tutaj wybita. No i też trzeba uważać, żeby się nie nadziać na te elitki, które tu są. Na przykład na tą, z tą bym sobie nie poradził. Szczególnie, że jest jeszcze w obstawie. No ale tutaj się teraz trzeba skupić, żeby nie wejść w elitę. Ok, udało się nie wejść w elitę. Dobijemy sobie tą mapkę, no i co? 11% wbite, a tak naprawdę dwie mapki się przeszło. Co prawda jedna była dosyć spora, ale druga była mała. No ale według mnie jest to dosyć dobry exp. No i minus jest taki, że trzeba mieć błogo na tym expie, bo bym padał tu pewnie na trójkach jeszcze z magami. Troszkę sobie z tym nie radzi ten tropiciel, ale za dwa levele będę miał jeszcze ten hełm do założenia, więc wtedy już myślę, że będzie dosyć łatwo. No a jak założę ten łuk, to już będzie całkiem. Była chwilka przerwy, no i dobijemy sobie tą mapkę. Czy dobijemy tą mapkę do końca? Dobijemy tą mapę do końca i będziemy to kończyć, bo jeszcze chciałbym to zrenderować i wrzucić tak pewnie koło 10, żebyście mieli filmik, żeby... No w sumie to lepiej idą te filmy, jak wrzucam je chyba z rana, niż jakbym wrzucał je wieczorem. Chyba lepsze są wtedy zasięgi, więc chciałbym je właśnie tu z rana wrzucić. Nie wiem, czy tu Bergamona nie stoi czasem. Z tego, co mi się kojarzy. No i z tego, co widzę, to jak ubijemy tą mapkę, to będziemy mieć jeszcze do zbicia parę dwójek, więc się na nie przelogujemy jeszcze. Zawsze będzie coś ciekawszego na filmie. No i dosyć fajnie to leci. Myślę, że dzisiaj nie, ale może jutro mi się uda już 186 wbić. Fajnie <clears throat> jakby jeszcze ta sekta była wolna, bo naprawdę często jest na tym telewelu zajęta. Myślałem, że nie będzie takich problemów z nią, ale jednak okej. No i lecimy na Aldous.
Potem na ochydziarza i myślę, że będziemy kończyć ten film. Na szczęście jest to dwójka wolna, ale nic jeszcze ciekawego nie oddaje. Spadły łapy, więc sobie ulepszymy ten unikat. To jest tarcza. Chociaż tej tarczy chyba nie ma sensu ulepszać nawet, bo ona będzie szybko do wymiany, a te łapy są na 40 i będę się starał je... O, nie złapało mi dwójki na minutę. Ciekawe. I chociaż też stoi, fajnie, bo on rzadko stoi, a te itemy by mi się przydały tutaj na maga. Aha, jeszcze to można chyba wylotać z królika, tylko nie wiem, czy z renegata teraz nie dodali, no ale dobra. Zobaczymy. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Do zobaczenia, do usłyszenia, no i cześć.